Wszystkim dzień dobry. Dzisiaj Volkswagen Polo. Klient akumulator ostatnio zmieniał u mnie. No, stary miał dosyć. Przy wymianie tego akumulatora wiedziałem już, że jest problem z ładowaniem i miało być to naprawiane w najbliższym czasie, ale auto wróciło szybciej niż byśmy chyba obaj chcieli tego z klientem. Co się dzieje? Potrafi się rozładować akumulator do zera. Jest pobór prądu, to już było stwierdzone, jak klient przyjechał w międzyczasie na taką wstępną diagnostykę, o co chodzi. Ten pobór prądu jest, on niby nie jest duży, teraz już delikatnie spadł, jest na poziomie takim, ale co? Ale potrafi być większy. Wiem tutaj, że jest uszkodzony zamek, znaczy krańcówka, bo tutaj nie reaguje nam w ogóle. Tam się tak, to jest taki błąd pomiaru na granicy, ale zobaczcie, tutaj już działa wszystko. No i teraz nam spadnie po chwili, ale nie do takiej wartości, jakbyśmy chcieli. To 0,10, nie wiem, utrzymuje się jakiś czas, nie wiem jak długo. Mniejsza z tym, trzeba ten zamek zrobić w drzwiach kierowcy, bo być może przez to moduł komfortu się nie usypia. No, a alternator swoją drogą, no ładowanie jest tutaj na jakimś takim marnym poziomie, już nie pamiętam, ale to już przy wymianie akumulatora widziałem, że jest coś nie tak. Dobra, wyciągamy akumulator, no i teraz spadło, ale tak już teraz zostanie. Czasem jest troszkę mniej, czasem jest troszkę więcej, no ale generalnie nie spada do takiego poziomu, jaki byśmy chcieli. No wiadomo, że taki pobór taki nie rozładuje nam akumulatora przez jedną noc, ale jak zostawimy auto na tydzień, no to może być już różnie. No i tak właśnie jest, że jest tak, że jest różnie, czyli nie zapala. Dobra, słuchajcie, z jednym problemem się na razie przynajmniej uporałem, takie mam wrażenie. Zobaczymy, jak sobie to pochodzi chwilę. 14,5 było, jak odpaliłem, teraz o 0,2 i ono jeszcze pewnie do jakiejś wartości może spaść, dlatego że no w miarę rozgrzewania się tego alternatora tam może być trochę mniej, ale nie naprawiałem alternatora starego, bo 80 zł na szrot pojechałem i alternator 90-amperowy, identyczny, ten sam producent, wszystko to samo, tylko 90 amperów, a tutaj była 70. Też z polówki. Zobaczymy sobie pod obciążeniem, jak to będzie ładować. Wcześniej było tak bez obciążenia, to było tak 13,5, 13,4, a z obciążeniem to naprawdę poniżej chyba 13 spadało i to mocno, więc W połączeniu z krótkimi trasami i tam jakimś poborem, no to musi być problem. No, teraz mamy pełne obciążenie na biegu jałowym 14,2. Myślę, że teraz to się nie ma czym przejmować. Będzie to ładowanie w porządku. Straty na kablach nie było, bo to już wcześniej patrzyłem. Dobra, teraz jeszcze został ten zamek. Ten zamek jest bardzo prosty, tam jest tylko krańcówka, nic poza tym. Do takiej wartości schodzi pobór prądu w polówce i tak już zostaje. Tylko że trochę tutaj pospieszyłem się i myślałem, że to 0,10 czy tam 0,9 setnych, to myślałem, że to po prostu jest pobór stały, ale on się tutaj usypia dość długo. Tutaj potrzebuje za 20 minut, więc po otwarciu drzwi skacze nam tam prawie do 1 ampera, później schodzi i zatrzymuje się na 0,10, później po kolejnych 20 minutach właśnie schodzi do takiej wartości i tak było wcześniej, nawet z uszkodzoną tą krańcówką. Ona działa tak też, że jest normalnie rozwarta, więc przy otwarciu drzwi ona tylko zwiera nam stycznik i załącza nam lampkę w kabinie. Więc jak nie zaświecała, no to nie zwierała i to raczej powodem awarii być nie mogło, no ale było uszkodzone, więc tą krańcówkę tam wymieniłem, to teraz wszystko wróciło do normy, ale czy taki pobór prądu rozładowałby nowy akumulator do takiego stopnia, że on nawet nie chciał obrócić, nie wiem, wszystko się, zegarki się wszystko zresetowały, no nie wiem, chyba że jest jeszcze coś, chyba że jest coś, co cyklicznie się załącza, coś, co raz jest, raz nie ma, ja tego nie potrafię wywołać. Odłączałem radio, nie ma tutaj żadnych spadków już, odłączyłem jeszcze, bo to jest centralny zamek, ale on w zasadzie nie jest żadną centralką, ma swój bezpiecznik. Nic tutaj już nie chce spaść poniżej tej wartości, a mimo wszystko zdarzyło się, no chyba że jest coś, czego nie wiem. Fakt, że ładowanie było nie takie jak trzeba, no ale czyżby to, no nie wiem, oddamy, zobaczymy, bo często jest tak, że jeśli ktoś mi nie powie o czymś, to ja tego po prostu wiedzieć nie mogę, mogę się domyślać, ale tylko domysły. Dobra, tyle na razie, lepiej nie będzie. Cześć wszystkim. Dzisiaj z samego rana reklamacja. Reklamacja dotyczy polówki niebieskiej. No generalnie widać, co jest chyba dla tych, którzy nie wiedzą. To temat jest popularny w tych autach, czyli polówki, wszelkie golfy i takie inne tam. Czyli płetwa, która wystaje z wkładki zamka, tak zwany zabierak. No i tam jest taki skomplikowany mechanizm ze sprężynką w środku, która tak jakby ustala kluczyk w pozycji środkowej, cofa nam go z jednej lub z drugiej pozycji na pozycję 0 i Tutaj jeszcze część zabieraka, który powinien mieć takie dwie płetwy. Oj, tutaj jedna ta płetwa odpadła. No i co się stało? No nie działa centralny zamek, tak? Nie, auto się nie chce zamknąć. Znaczy ono się zamykało jeszcze dzisiaj, ale później się przestało zamykać. No, stało się i tyle. Trzeba to naprawić. O, także tak. Niewiele trzeba, żeby to urwać. Uwierzcie mi, to jeszcze jak było oryginalne, to jeszcze to działało, a teraz te zamienniki, które jeszcze są, to nie wiem, znaczy wiem, z czego to robią, to było retoryczne pytanie. Mam nawet gdzieś taki zestaw, ale już niepełny, mam tylko ten śrubokręt tak zwany. Spróbuję jeszcze to kupić, poskładać klientowi tą wkładkę, a auto sobie oczywiście zabrał, pojechał do domu autem bez wkładki. A tak na szybko udało się zdobyć tylko całą wkładkę, tylko i aż, dlatego że wiadomo, będzie jakby dodatkowe utrudnienie, że ma klient dodatkowy kluczyk, który no nie pasuje do stacyjki. No a stara wkładka zostaje, nie wiem, być może jak przy zamówieniu gdzieś na jakiejś hurtowni bądź większej ilości gdzieś dostanę ten zabierak, no to postaram się to klientowi złożyć, żeby miał tą wkładkę w zapasie, bądź się przełoży to. Natomiast na chwilę obecną, no to tak, kupiłem całą wkładkę, przełożyłem maskownicę i no tak to zrobimy. A tutaj mamy piloty do grupy Volkswagena. Tutaj akurat wrócić chcę do tematu New Beetle'a, który kiedyś tam Wam pokazywałem, że <laughs> po naprawie czegoś tam rozrusznika prawdopodobnie, chyba tak, rozrusznik to był, no, coś tam zaczęło się dziać dziwnego z pilotem. Ktoś tam zauważył właśnie, że już auto kiedyś było i też miało problem rzeczywiście z otwieraniem z pilota, tak. I nawet ten pilot, który był bohaterem ostatnio, to ja go kupowałem gdzieś na portalu aukcyjnym. Tam był frezowany grot, dopisywane to było do immobilizera, no i no, ogólnie drugi kluczyk był taki zrobiony, żeby był do auta, bo gdzieś jeden tylko był, który też pilot szwankował. No i co, słuchajcie, ten pilot okazał się totalną porażką, bo no zepsuł się, tak? Z jakiegoś powodu się zepsuł. Nie dało się go naprawić. Tutaj kolega Fabi przysłał mi jakieś zapasy swoje, kilka pilotów, które gdzieś tam sprawdził, no ale niestety żadną metodą, ani taką manualną, czyli z wkładką przekręconą i próba dopisania do modułu komfortu się nie powiodła, z tego względu, że te piloty okazały się niekompatybilne z autem. Co dziwne, wcześniej przyjął mi jakiś taki przypadkowy, randomowy pilot z Golfa 4, który różnił się w ogóle budową. Próbowałem też testerem, wyzerowałem mu te klucze wszystkie, nie dało rady, cały czas wywalało błąd programowania kluczy.
Aż w końcu się okazało, że gdzieś tam jakiś zapasowy kluczyk z New Beetla był w domu u właściciela. Sam go też kupowałem razem z wkładką chyba z zamka tylnego od klapy, czy jakoś tak. Do zestawu był dołączony. No i okazało się, że pilot tam jest właśnie sprawny. Dopisałem go, przełożyliśmy w nową obudowę całą płytkę, bo tamta była sfatygowana i to wszystko ruszyło. Tak, kręcę. Nie wiem, czy poznajecie. No, T5, czyli pacjent po przeszczepie. W lato jakoś robiliśmy tutaj przeszczep silnika. No wygląda to, czekajcie, światło zaświecę. Wygląda to tak nie najgorzej. Nie ma wycieków, przynajmniej bardzo takich dużych. Zaczyna się coś dziać pod wiązką pompowtryskiwaczy. Stamtąd zaczyna kapać, oj tam po przewodach gdzieś tutaj na dół się to roznosi. No ale chyba to zostało przełożone tak jak było, bo ten silnik przyjechał z pompowtryskiwaczami, ze wszystkim, cały, kompletny. Później się okazało, że pompowtryski tutaj to jakoś niekompatybilne są z tym sterownikiem, czy nie chciało to chodzić, więc same pompki przełożyłem ze starego silnika, a wiązka została. No podcieka, trzeba to będzie tam kiedyś zrobić. A dzisiaj to taki serwis olejowy, no jakieś tam zawieszenie z tyłu, wahacze z tyłu, tuleje najważniejsze, bo tutaj z przodu te łączniki tutaj jest pierdoła, a z tyłu tam wahacze, to tam może być ciekawie. Da się to zrobić na aucie, nie trzeba tego wahacza ściągać, ale trzeba odkręcić stabilizator. A <laughs> tutaj może być różnie ze względu na stan śrub. O. No ale to tak to już jest przy takich autkach. No i tutaj jest tuleja wewnętrzna prawego, lewego wahacza. No i po zewnątrz muszę sobie łapy podnośnika przystawić tak, aby nie zasłaniało i dało się wyciągnąć ten wahacz. Trzeba odkręcić te śruby i tam są zewnętrzne. One się różnią od siebie. Wewnętrzne są inne niż zewnętrzne te tuleje. No dobra, ale po kolei. Najpierw przód, olej, a później tutaj przyjdziemy na tył. Zobaczymy, co się tu da wymyśleć dzisiaj w sobotę. No i w taki sposób pozbywamy się starych tulei. Jak wykręcimy obie śruby, to tutaj przewodu jest na tyle, że nic się tutaj nie stanie. Wypinamy tylko z zaczepów przewód ABS-u i linkę. No i co? Jedna tuleja już wyprasowana. One są różne, to już Wam mówiłem. To jest tuleja zewnętrzna z takim, powiedzmy sobie, o, z takimi wycięciami, a tuleja wewnętrzna jest tutaj. O.
Strzałka do góry. Prawa, lewa tuleja jest inna, natomiast obie mają o taką charakterystyczną cechę, żeby to w tej pionowo tą strzałkę do góry zamontować. W przypadku tej tulei zewnętrznej to ona taka raczej symetryczna jest. Gdybyśmy zamontowali na dół tą strzałkę, to pewnie nie miałoby to większego znaczenia. Natomiast tu w przypadku tej tulei wewnętrznej jest jakby troszkę inna. Ma tutaj taki zderzak wypuszczony i inne te wycięcie niż tutaj na dole. No, ale da się to zrobić na aucie. I tak udało się to skleić jakoś do kupy bez jakichś większych strat. No to zbieżność geometrii zrobić. Wiadomo, że po takiej robocie to jest konieczne. Zresztą to było robione właśnie na okoliczność ustawienia geometrii. Było auto na diagnostyce, no i takie zalecenia były, żeby te tuleje powymieniać. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, hej.